Jak nowa.
Witam Państwa, witam Państwa po tej krótkiej przerwie reklamowej. Tak jak Państwo widzą, pojawiły się u nas reklamy i mam nadzieję, że też Państwo to zaakceptują. A to też jest zawsze taka chwilowa przerwa, chwilowa przerwa przed tym, żeby, żebyśmy my się nie znudzili. No ale właśnie, nasza magiczna telewizja, a ja dzisiaj pozwoliłem sobie też na trochę magii. Pozwoliłem sobie na to, że pokażę Państwu, jak zmienić energetycznie świecę. Pokażę Państwu, jak naładować taką świecę, żeby to była świeca właśnie dla anioła. Jest bardzo trudno kupić błękitne świece, bardzo trudno. Błękitny kolor jest kolorem anielskim. Złoty kolor jest kolorem też anielskim i takie złote świece, czy mm, jeżeli nasza realizacja mogłaby pokazać, to, to będę Państwu to pokazywał, jak to wygląda. Czy taka złota świeca e, właśnie woskowa, tak jak tutaj widać, czy taka złota świeca, jeżeli chodzi o, o świecę, która jest świecą ze stearyny, jak najbardziej będzie działała, ale co wtedy, kiedy no my mamy świecę białą? Taką świecę możemy zmienić i mm, tak naprawdę musimy przygotować się do takiej pracy. Musimy przygotować się do takiej pracy w następujący sposób, żeby e, była taka praca, to zawsze rozkładamy materiał, tak? Ja posługuję się materiałem fioletowym, ja posługuję się no tutaj bardzo silną i, i wysoką energią. E, pokażemy tutaj, jak to wygląda. O, trochę mi się zaplątało. W każdym razie fioletowy materiał mm, ze srebrną nicią i nić jest naprawdę srebrna. Pamiętamy o tym, żeby zawsze przygotowywać miejsce. To miejsce musi być przygotowane. Ten materiał nie może być używany w żaden inny, do żadnych innych rzeczy. Oczywiście, jeżeli chodzi o wszystkie przemiany, to jak najbardziej. Na tym materiale ja też nigdy nie wróżę, też nigdy nie kładę swoich kart. Karty kładzie się na materiale czarnym bądź czerwonym. E, no właśnie, mamy świecę. I co zrobić, żeby taka świeca stała się świecą anielską? Potrzebujemy przede wszystkim wstążkę, wstążkę błękitną. E, I tej wstążki nie oszczędzamy. Te wszystkie wstążki, którymi ja się posługuję, one są zmienione energetycznie. Ale mamy połączenie. Halo, halo, dzień dobry, witam.
Dzień dobry, czy ja z, Piotr, z Piotrem Jasnowidzem rozmawiam?
Piotr, Piotr Newi, tak, słucham.
Tak, panie Piotrze, ja panu podam. Krystyna, mój rok urodzenia, datę mogę podać czy nie?
Tak, tak,
To jest tak piętnasty szósty tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy. Ja do pana dzwonię w takiej sprawie, że moi rodzice już nie żyją, ale świętej pamięci przepisali mojemu bratu, podam panu rok urodzenia i datę mojego brata, ósmy czwarty tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy rok.
tak.
Przepisali dom, Józef, przepisali dom i dosyć dużą łąkę, pole prawie hektar.
I jeszcze imię. Mhm. Tak.
I tak, proszę mi powiedzieć, mój brat część, a nas było troje, siostr, my, siostra, brat i ja. I siostr, bra, coś tam, brat dał siostrze jakąś część pieniędzy, nie wiem, czy to była większa suma, czy to było pięćdziesiąt tysięcy, czy sto, czy to była większa suma, panie Piotrze, czy to była mniejsza suma.
Mhm.
A ja jak do tej pory jeszcze nic nie dostałam i proszę mi powiedzieć, czy w ogóle brat też spłaci mi się i, i kiedy?
Spłaci się. Spłaci się. To będzie, do, to będzie sukcesywnie spłacane. W każdym razie tylko Pani Krysiu musi Pani o tym pamiętać, żeby upominać się o to i mówić, że Pani ma do tego prawo.
A,
Też prosić tutaj o rozwiązanie, jeżeli chodzi o anioły, e, tak żeby Panią po prostu wsparły.
tak.
Ma Pani prawo do tych pieniędzy i jak najbardziej Pani te pieniądze dostanie. Będzie to rozłożone w czasie mniej więcej tak do dwóch lat będzie ta spłata całkowita.
A proszę mi powiedzieć, czy na przykład siostra moja, bo ona tam mi nie mówi ile, czy na przykład te koło sto tysięcy dostała, taką większą sumę?
Nie, mniej.
Mniej, mniej.
Mniej, powyżej pięćdziesięciu, ale to nie jest sto i nie dostała tego jednorazowo.
Aha, rozumiem.
Tylko że siostra się upominała.
Aha, rozumiem, rozumiem. To znaczy, że mam nadzieję, że, że brat mnie tak częściowo spłaci, prawda?
Nie musi Pani mieć nadziei, bo brat Panią spłaci.
Aha, dobrze.
Trzeba to tylko afirmować i tak, brat ma mnie spłacić.
Tak.
Jak najbardziej brat Panią spłaci.
Aha, to znaczy w przeciągu tak dwóch lat, tak?
W przeciągu dwóch lat będą to i też będzie, też coś Pani będzie dawał w formie jakichś rzeczy materialnych.
Aha. Aha, aha. A nie pieniądze.
Też coś będzie.
A nie pieniądze.
Pieniądze, ale i coś materialnego.
Aha, rozumiem pana. Panie Piotrze, na razie dziękuję serdecznie. Jeżeli cokolwiek jeszcze będę chciała, to do pana zadzwonię.
Dziękuję bardzo. Jak najbardziej, jak najbardziej zapraszam.
Dobrze, dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
siedemset osiem pięćset osiemdziesiąt osiem czterysta czterdzieści cztery. Ja Państwu przypominam, że te osoby, które dzisiaj do mnie zadzwonią podczas tego programu, podadzą swój numer telefonu, to jak najbardziej zapraszam Państwa do tego, żeby e, nie tyle połączyć się ze mną i porozmawiać, co wręcz do mnie przyjechać. Przyjechać, pobyć trochę ze mną, te dwadzieścia minut, które ja Państwu daję, dwadzieścia minut mojego jasnowictwa, przemiana energetyczna, która przy Państwu będzie, jak najbardziej, a także doposażenie się, myślę, że też w jakieś potrzebne rzeczy. No właśnie, wracajmy do tej naszej świecy. Poproszę realizację o pokazanie, jak będę wiązał tą wstążkę. No właśnie, mają Państwo świecę, mają Państwo błękitną wstążkę. I dobrze by było, żeby ta wstążka w dolnej części była w jakikolwiek sposób e, przyczepiona. Ja tutaj powiem Państwu tak, że ja mam już taki patencik na to. Po prostu obkręcam mm, wstążkę wokół Wokół świecy i tą część tak naprawdę przyklejam. Tutaj dobrze by było, żeby Państwo też użyli jakiegoś kawałka taśmy klejącej. Ja sobie tutaj przygotowałem taki mały kawałek taśmy klejącej. O, jeszcze mi się przylepił, nie mogę go odczepić. No właśnie, taki mały kawałek, gdzie ucinamy. No tak, teraz nasz program z programu magicznego stał się jeszcze bardziej magiczny. Tak jak ja Państwu mówię, oprócz tego, że jestem jasnowidzem, jestem też magiem. E, zmieniam energetycznie rzeczywistość, e, ładuję również energetycznie. No i proszę bardzo. I taką świecę już mamy, mamy z niebieską, niebieską wstążką, ale anioły uwielbiają kolor złoty. Więc dołóżmy do tego trochę energetyki złota. E, tutaj mam wstążkę, która jest ze złotem. Oprócz tego, że ma brokat w sobie, ma też złoto. Jak najbardziej zaczynamy w tym samym miejscu. Nakładamy na ten fioletowy kolor złoto. E, proszę tylko uważać na jedną rzecz. Proszę uważać na to, że wtedy, kiedy Państwo będą coś takiego robili, to jak świeca się będzie paliła, to należałoby zwracać uwagę do tego momentu, żeby ona się nie wypaliła z takim złotem, żeby to złoto też się nie zapaliło. Ta wstążka może być na, może też być trochę pod i ja myślę, że zawiążę ją pod. Jak najbardziej. Mogą Państwo sami w ten sposób dekorować swoje świece, e, dekorować, a tak naprawdę zmieniać ich energetykę. No właśnie, ale oprócz tego, że jest ta zmiana energetyczna, to ja pozwolę Państwu pokazać, jak wygląda zmiana energetyczna w ogóle świecy. E, nie jest to trudne. Ja do tego będę potrzebował e, no coś, do czego ja mam tutaj pełen dostęp. E, pokażmy tutaj, pokażmy, żeby Państwo widzieli, jak to ma wyglądać. Mm. Tak naprawdę tak, potrzebujemy e, sól egzorcystyczną. Ja wiem, powiedzą mi Państwo, nie można tego kupić. No, w moje życie się tak potoczyło, że akurat mam takie rzeczy, mam do takich rzeczy dostęp. Mm. Więc wysypujemy sól egzorcystyczną. Jest to sól uświęcona, tak? Mogą się Państwo dziwić. Nie jest to sól poświęcona, tylko uświęcona i omodlona. Na dość dużej ilości soli energetycznej nie musimy robić żadnych znaków. Tak jak ja się posługuję znakiem pentagramu przy soli święconej, tak na soli egzorcystycznej nie trzeba nic robić. Jej energetyka jest tak ogromna, że nie musimy tutaj robić żadnych zmian. No właśnie. Stawiamy tutaj świecznik. Ja posługuję się ciężkimi metalowymi świecznikami. Na to wstawiamy świecę.
Tą świecę tak naprawdę wbijamy w ten nasz świecznik i no, muszę niestety przestawić, bo się nie przygotowałem tak jak powinienem. Materiał położyłem nie w tą stronę, ale myślę, że chwila i już będzie to gotowe. E, więc naszą świecę będziemy zmieniać energetycznie. Mogą, mogą, będą Państwo to widzieli, będą Państwo to widzieli, jak to wygląda. Tak naprawdę potrzebujemy też złotą wodę. E, złota woda jest to e, symbolem A U. To nie jest woda, ona będzie z odrobinkami złota, ale jest bardzo silnie energetyczna. Złota woda chroni, złota woda tak naprawdę uświęca wszystko to, co się dzieje. Państwo nie widzieli. Złota woda też nie musi być jako woda święcona. E, tak, dlatego, że złota woda niesie tak ogromną energetykę, która pokazuje i zmienia to wszystko. I tak naprawdę no teraz troszkę czarów, prawda? Teraz trochę czarów, zakładamy e, na to chustę, przykrywamy całkowicie świecę i zmieniamy ją energetycznie. Zmieniamy to wszystko, co, co się dzieje. Ładujemy ją tą pozytywną energią i te osoby z Państwa, które posługują się energią, mogą to robić same. Tak naprawdę wymóg jest tylko taki, żeby zmienić tą świecę energetycznie wtedy, kiedy mamy sól egzorcystyczną, e, sól omodloną, tak? Ona nie jest tylko poświęcona. Ona, e, można powiedzieć, że jest podczas e, obrzędów mm, i tak naprawdę bardzo silnie nas chroni. E, no i bardzo ważna rzecz. Zapalając taką świecę, tak naprawdę prośmy archanioły, prośmy, jeżeli prosimy tutaj jednego anioła, to prosimy jednego. Jeżeli prosimy różne, to prośmy różne. Więc zapalmy świecę i poprośmy anioły o to, żeby przybyły. Zapalamy świecę. Proszę anioła Rafaela o to, żeby przybył, żeby wspomagał nas. Proszę archanioła Michała o to, żeby był i żeby zawsze ta świeca była poświęcona też jemu. Proszę archanioła Samuela o to, żeby przybył i żeby ta świeca jemu była poświęcona. Proszę archanioła Jofiela o to, żeby przybył i żeby ta świeca była jemu poświęcona. Proszę archanioła Remiela o to, żeby przybył i żeby ta świeca była jemu poświęcona. Proszę archanioła Zakiela o to, żeby przybył i żeby ta świeca była jemu poświęcona. Proszę archanioła Gabriela o to, żeby przybył i żeby ta świeca była jemu poświęcona. Archaniele Gabrielu, Ty jako nauczycielu nasz energetyczny, Ty jako nauczycielu wszystkich magów, proszę, wspomóż nas też, też energetyką świętych, przywołaj świętych do tego, aby chronili nas, aby dawali nam pełną opiekę. Proszę Archanioła Uriela o to, żeby przybył i ta świeca, żeby była jemu poświęcona. Proszę Archanioła Raziela o to, żeby przybył i żeby ta świeca była jemu poświęcona.
No właśnie, widzieli Państwo, jak, jak wygląda takie przygotowanie świecy dla anioła. E, tutaj mamy przygotowaną świecę dla archaniołów. Ja też Państwu pokażę, jak przygotowywać takie świece e, na każdego archanioła czy na każdego anioła, ponieważ jest siedem promieni anielskich, siedem promieni, które mm, dają tą pełną energetykę, siedem promieni, które mm, jest jakby potrzebne. Ja pozwolę sobie całość tego przełożyć, oczywiście pamiętając o tym, że mm, materiał, którego używamy, zawsze musi być pod spodem. Materiał, który, który jest tutaj materiałem magicznym, niechaj też Państwu taki materiał służy. Ja też powiem, jak taki materiał można przygotować. E, powiem, jak to się robi, powiem, e, dlaczego tak naprawdę. Mm, może to się Państwu wydać dziwne, ale to jest prawdziwe. To jest prawdziwe. To takie uświęcenie świecy jak najbardziej Państwu bardzo będzie pomagało. Też tak naprawdę to, co Państwo wykonają do tego momentu, to, co Państwo zrobią, też daje Państwu pełną energetykę, daje Państwu to, że, że mogą też Państwo coś zrobić, a poza tym to poświęcenie. Poświęcenie tego krótkiego czasu, tak? No bo ile to trwało? Potrwało chwilę, taka świeca została przygotowana. Oczywiście, jeżeli Państwo nie posługują się magią, bo wiele z Państwa się nie posługuje magią, to przypominam, że teraz na każdym programie dobrze by było zorientować się, tak? Jaki jest to anioł. Ja o tych aniołach będę mówił. Ja będę mówił o promieniach anielskich, żeby przygotować sobie świecę, żeby przygotować sobie gdzieś tam zawsze w pobliżu nożyczki, żeby też przygotować sobie tasiemki, tak? Te wstążki. Takie wstążki powinny być jako wstążki zaczarowane, ale ja jeszcze o tym będę mówił. Tak naprawdę zapraszam Państwa na kolejną króciutką przerwę. Ja będę do Państwa dyspozycji dosłownie za chwilę. E, I to też jest tak, że dobrze by było, żeby Państwo zawsze byli przygotowani, bo będziemy czarować razem z Państwem. Dziękuję, do zobaczenia za chwilę.